Cześć dziewczyny, tu Oliwia, witam Was w kolejnym odcinku DIY, DIY wnętrzarski. W ogóle ja mam ostatnio tak ogromną zajawkę, jeśli chodzi o temat wnętrz, że sobie nie wyobrażacie. I wybrałam dla Was specjalnie takie topowe trendy, po prostu rzeczy rodem z Pinteresta, takie dodatki wnętrzarskie, które bardzo mocno podkręcą, podrasują te wnętrza, a jesteśmy w stanie wykonać je za dosłownie grosze. I to naprawdę podkreślam, totalne grosze. Także zapraszam Was do oglądania, jeśli jesteście ciekawi. Na to lustro trafiłam jakiś czas temu na Pinterestie, patrzę na nie, mówię wow, co to jest? Co to w ogóle jest? Jest w takim vintage'owym klimacie, ale prezentuje się absolutnie zjawiskowo. Ponadto u nikogo ze znajomych, z rodziny, nigdzie po prostu czegoś takiego nie widziałam. No i zrobiłam porządny research. Okazuje się, że ten efekt takiej chmurki jest wykonywany z pianki montażowej przy jej użyciu. Ja swoją kupiłam akurat w Leroy Merlin. Oczywiście potrzebujemy lustro. Moje lustro jest ze szrotów, za które dałam jakieś 10 zł. Co do pianki montażowej, ja akurat kupiłam taką bez końcówki, więc zdecydowałam się pożyczyć od znajomego właśnie ten aplikator. Zabezpieczam sobie na początku moje miejsce pracy za pomocą folii. Następnie wypróbowuję sobie tą piankę montażową na kartonie, tak żeby zobaczyć, jak duży nacisk muszę dać, by wyszedł mi pożądany efekt. No ale tak, ja akurat zdecydowałam się zakupić piankę montażową czysto białą, w białym kolorze, bo taki efekt podobał mi się najbardziej. One klasycznie w większości wpadają w taki żółty odcień. Mi się on za bardzo nie podobał. Tak więc po wypróbowaniu zaczynam to moje lustro po kolei przyozdabiać i tutaj w zależności od tego, gdzie mi pozostawały luki, sobie je wypełniam. Tutaj daję troszkę więcej tej pianki, troszkę mniej. Weryfikuję na koniec, czy nie pozostawały mi jakieś dziurki. No i spójrzcie, <laughs> słuchajcie, to lustro ozdabiałam przez, myślę, około minutę do dwóch i zobaczcie, jak wyszło. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się podoba. Przez długi czas bardzo mocno rzucały mi się na Instagramie fotki z wazonami z H&M-u w wersji matowej z taką specyficzną piaskową strukturą, troszkę gliniane, takie Wykończone bardzo specyficznie, tak surowo i naturalnie. Mówię, kurczę, te wazony są bardzo drogie, a poza tym już nie wspomnę o tym, że na stronie H&M-u wyprzedane. <laughs> Więc mówię, muszę znaleźć jakąś alternatywę, się jakoś podratować. Tak więc na szrotach udało mi się znaleźć za 3 i 5 zł, jeśli dobrze pamiętam, właśnie takie wazoniki, w zasadzie pojemniki. I co do tego potrzebujemy oprócz naszych wazoników o różnych kształtach? Farbę akrylową. Ja akurat postawiłam na próbki, bo wiedziałam, że nie będzie mi potrzebne, wiecie, wiadro farby, tylko dosłownie ciut. Do tego soda oczyszczona, którą mieszam właśnie z tą farbą w proporcji tak wyjściowo 1 do 1, ale ja sobie patrzyłam, czy ta struktura podoba mi się na tyle, żebym mogła już ją zacząć aplikować tą farbę na mój wazonik. Do tego pojemnik do mieszania tej farby z sodą i pędzel. Ja wzięłam taki raczej w mniejszym rozmiarze. No i gdy wyszła mi już ta konsystencja pożądana, zaczynam aplikować na wazonik i tutaj możecie zdecydować, jakie ruchy chcecie wykonywać, czy tak wiecie, pacać delikatnie, wtedy wyjdzie Wam to bardziej nieregularne, czy może chcecie, wiecie, tak naokoło, posuwistymi, delikatnymi ruchami, wtedy to wychodzi bardziej gładkie. No ale nie ukrywam, że wszystkie wazony wyszły moim zdaniem rewelacyjnie, wyglądają świetnie. No a co najważniejsze, <laughs> naprawdę bardzo mało za nie finalnie zapłaciłam. Jeśli jesteście artystycznymi duszami, to możecie przelać swoją wizję właśnie na obrazy, kanwasy w ten sposób. Ja, słuchajcie, widziałam mnóstwo tego typu inspiracji właśnie na Pinterestie, jak dziewczyny, wiecie, jadą tam równo z tematem i sobie wymarzyłam taki obraz w wersji ombre. Oczywiście, jak to ja, biało-beżowy, <laughs> nie mogło być inaczej. No i poprosiłam mojego Dawida, żeby przygotował dla mnie taki kanwas, bo Dawid ma sklep z dodatkami ściennymi, tapety, obrazy i tak dalej. Ale możecie wykorzystać jakikolwiek obraz, płótno, coś, co macie pod ręką. Zakupiłam gładź szpachlową, która pozwoliła mi na stworzenie takiej specyficznej struktury nieregularnej, takiej abstrakcyjnej i bardzo fajnie się w ogóle z tym produktem pracuje. Też kupicie go w jakimkolwiek sklepie budowlanym. Kupiłam dwie szpachle w takich mniejszych rozmiarach, jedną z prostym brzegiem, drugą z takim grzebieniem, której finalnie nie wykorzystałam, ale można za jej pomocą także bardzo fajny efekt uzyskać. No i do tego zakupiłam ponownie próbki farby właśnie w takiej beżowym, ciemnym odcieniu, coś w tym stylu cappuccino powiedzmy. Zaczynam od zaaplikowania tej gładzi szpachlowej za pomocą szpachli na mój kanwas. Zaczynam od góry, tam gdzie chcę, żeby ten obraz był czysto biały.
I później zjeżdżam ku dołowi, staram się już na tym etapie tworzyć właśnie takie majzgi, jakieś nieregularności, wiecie, dusza artystyczna. Zjeżdżam coraz bardziej w dół tego kanwasu i tutaj już zaczynam sobie mieszać tą gładź szpachlową z farbą, tworząc efekt ombre. Z tego względu, że w miejscach niektórych pozostawiam ciemniejszy odcień, tutaj jaśniejszy, staram się, żeby to przejście było w miarę płynne. No i tak wiecie, robię to na oko. Czego tutaj zapragniecie, możecie sobie dokładnie taki efekt stworzyć. Akurat jeśli chodzi o tą gładź szpachlową, z nią się bardzo dobrze pracuje, także o to się kompletnie nie martwcie. No i minusik jest taki, że to dość długo schnie. Te świece, jak z pewnością zauważyliście, jeśli jesteście użytkownikami Instagrama, zalały go. Po prostu mnie atakowały zewsząd, nie tylko formy nagiej kobiety, ale także różne, różniste. Ja akurat postawiłam na tą formę, silikonowa jest zamówiona na AliExpress. Linki do wszystkiego postaram Wam się podrzucić w opisie pod tym filmem. Natomiast co tutaj jeszcze potrzebujemy, to wosk sojowy do rozpuszczania, ale możecie rozpuścić jakąkolwiek Waszą świecę. Do tego knot. Lecimy dalej, olejek zapachowy, ale tutaj już opcjonalnie, bądź kredka, którą będziecie mogli dodać do wosku w celu stworzenia jakiegoś konkretnego koloru świecy, ale ja akurat postawiłam tutaj na białą klasyczną, bo taka podoba mi się najbardziej. Tak więc chwytam za moją formę, zaczepiam ten knot, tutaj akurat w tej formie jest idealne miejsce pod to. Dobrze jest tą formę dodatkowo zabezpieczyć, czy to przy użyciu gumki recepturki, czy taśmy klejącej, tak żeby mieć pewność, że bardzo dobrze ta forma chwyciła. Rozpuszczam wosk, robię to w mikrofali, a następnie wlewam ten wosk za pomocą lejka stworzonego DIY. Dbam o to, żeby ten knot nie wpadł mi do środka. No i czekam, aż ten wosk zastygnie. Ja akurat wystawiłam całą formę z woskiem na dwór, bo było minus 10 stopni, także zadziało się to bardzo szybko. <laughs> No i po jakimś czasie, gdy już widzę, że ta świeca jest gotowa, delikatnie rozcinam tą taśmę i wyciągam moją świecę. Jak widzicie, wzór wyszedł po prostu idealny. Kochani, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że to wnętrzarskie DIY Wam się spodobało. Jestem przekonana, że wielu z Was zdecyduje się na odwzorowanie tych DIY-ów. Jeśli tak, to koniecznie oznaczajcie mnie na Waszych Instagramach, na relacjach, na fotkach. Z wielką chęcią udostępnię wszystkie Wasze prace na moim Instastory. W ogóle jaram się bardzo mocno tym tematem, także czekam, czekam, co tam Wam fajnego wyjdzie.
No i wpadajcie też na mój Instagram, bo na InstaStory czeka już na Was przegląd z wykorzystaniem właśnie tych dodatków wnętrzarskich, jak można je w fajny sposób zaaranżować we wnętrzu, jeśli być może nie macie na to pomysłu. Ja Wam bardzo mocno dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!